Siemaneczko ziomeczki, witam was w czwartym odcinku z Górzystego Gospodarstwa na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną, tak jak ostatnio i na zawsze,
Siema, siema.
Damian. No i w tym odcinku nabyteczk, nabyteczkiem z odcinka u Damiana, yy, w zasadzie, w zasadzie to dwoma, czyli tę piątę piąteczką i ten, i Unią Kombi. Ja będę sobie uprawiał, a Damian będzie sobie siał tym naszym kejsikiem. Także jedziemy do roboty. Nie dmuchaj ten mikrofon, gościu. Weź się jeszcze pożyguj. Do... Po... A spróbuj mi, a spróbuj mi ożygać Kajsa, to zobaczysz.
<laughs> Spoko.
A ja ty mam tu ogólnie dużo sporo roboty, bo się pole, pole
Ja też mam sporo roboty.
tutaj było połączone, jest połączone, także dobra. Biorę ogólnie. Ta piątka.
A co tu siać?
No nie wiem, no co chcesz, rzepak czy coś? Zobacz, co tam będzie. Ta piątka ogólnie da, daje radę z Unią, testowaliśmy. No Unia ma zapotrze- zapotrzebowanie na moc chyba ten sto, sto dwadzieścia, a ten, a ta piątka ma sto, ale, ale daje radę na razie. Nie było większych problemów.
Ile jedziesz na godzinę?
Zaraz ci powiem, bo nie, nawet nie popatrzyłem, zaraz ci powiem. szesnaście.
A, to ja piętnaście.
No ogólnie na tego, na Forda był, był szyb, szybki nabywca. Zawieźliśmy go od razu do Agromy tamten. Mieli...
Ty to to szybko zrobisz to pole. U ja będę się trochę bawił.
No. No tak jak ja się bawiłem u ciebie na odcinku z tym, bo to dużo, dużo, wiesz, węższy jest, nie? Jednak mimo wszystko. No ale jak skończę, to ja sobie coś tam jeszcze wymyślę. Do roboty. Nawet sobie wiesz co zrobię? Będzie, będę jeździł trochę wolniej, żeby i tak nie, nie, nie naciążać. Świeża jest to. Nie będę jej obciążał. Będę z dziesięć jeździł. Ze środka sobie pojeździmy, bo ładnie. Unia w środku, także można jeździć. Nie dmuchaj w ten mikrofon. No nie dmuchaj w ten mikrofon.
No co ja robię, no?
No dmuchasz w mikrofon. Mówię ci.
Ogólnie to ten... Odcinki, wydaje mi się, że jak patrzę na opinie, to wam się podobają, także mnie to bardzo cieszy. U Damiana chyba też jest całkiem pozytywny odzew, nie?
No.
No, także serię się fajnie gra, więc może będziemy nagrywać na razie ją.
Ogólnie jak skończymy to, to już mamy wybraną mapkę.
Następną, no. Hita, hita osinę. Dobra mapa jest.
No, V jeden.
Nawet, nawet bardzo.
No ładny klimacik ma.
Właśnie sobie tutaj ogarnę od razu przed drzewem. I tak muszę przed drzewem, nie będę miał problemu z zawracaniem, więc sobie tutaj uwrocie ten zagregatuję. I będzie, myślę, ok.
Weź tak trochę przyspiesz czas, żebyśmy w nocy trochę zrobili też. O, dobra.
Już jest teraz.
O, i gitara.
Załączę ogólnie.
Można światła potestować.
No a właśnie odpaliłem w tę piątce. Ta piątka wszechstronnie oświetlona jest, tak koza, koza fajnie to wygląda.
Ja te... Ja jem kanapkę. Ja kanapkę jem. Ale te... Włącz, włącz koguty.
Właśnie, koguty jeszcze odpalę i w ogóle będzie kozacko.
Takie kozackie są te zestawy nocą. Ty, już mi zaczęło rosnąć tutaj.
Ty, to czas, no bo żebym przyspieszył czas, dlatego. Ej, niedobrze. No nieważne, trudno. Bo przyspieszyłem czas i dlatego.
Dobra, trudno.
Kawałeczek będzie, to nic. To już będzie, będzie, będzie robota na następny odcinek, będziemy coś, jakieś nawozy posiejemy.
Trzeba najpierw do nawozów kupić.
No to kupimy nawozy i też, właśnie kupimy nawozy i przywieziemy. Ty, ale go znosi, ja pikole, jak go znosi.
<laughs> Ej, my tura nawet jeszcze nie mamy.
No to i sprzedawałeś ostatnio na, na ten, jeszcze reszt, resztki z, z, z tamtego sezonu, to będzie na, natura. Założymy, jest w tym, w case'ie są uchwyty natura. Zrobimy też odcinek z przywozu nawozów i ten, już coś będziemy, może posiejemy.
No.
Także klaruje się robota na następne odcinki.
Nocna robota.
No ale fajnie, fajna taka nocna robota jest.
Jak to ładnie wygląda, screena.
Ty, ale żem się zagapił na piękność, aż żem mijaka szczelił. Z wrażenia aż, pod, aż cofnąłem z opuszczonym kultywatorem.
Ja jeszcze mam całe to pole, co ty robisz.
No ja jeszcze kawałek tutaj z tego. No ale to nieważne, to już trudno.
Piszcie w komentarzach, czy jak będziemy mieć tą nową serię, bo na tej mapie są dwie gospodarki, to żebyśmy grali na dwie gospodarki, czy na jedną.
No właśnie, to też ten. No bo tam na osinie chyba nawet jest P G, P G jakiś, nie? Czy nie?
No, P G R też jest.
No, to tak.
Ale tak to ogólnie czy na dwie, czy na jedną będziemy grali.
No to piszcie w komentarzach.
Albo czy na P G R.
Mhm.
To? No to czwóra.
Dobra. No ogólnie się ten agregat się ładnie spisuje. Kryje, nawet na pościernie nim cisnę, nie? Ale wałki dają na tyle radę, że kryje, nie? Ten, nie ma problemu.
Się zgapiłem.
Ja se pomału jeżdżę, żeby ten... Żeby nie było... Żeby nie było, że ją przeciążam. Ta Unia. Wolałbym, żeby w pierwszym tygodniu użytkowania serwis nie musiał przyjeżdżać.
<laughs>
Bo to mogłoby być tak, tak sobie.
Ogólnie grałem z moimi kolegami na różnych seriach i ta mi się najbardziej podoba.
No.
Tak mi się fajnie gra.
A mapka jest ogólnie spoko.
No jeszcze spoko maszynki mamy. Jak coś, to te maszynki są z, z modpacku, tylko doszły chyba. Jedna maszynka doszła.
No tylko, tylko ta Unia nam doszła.
No, a tak to są z tego modpacku ostatniego.
Spoza. No ja też ogólnie muszę jakiegoś, jeszcze nie wiem co, ale jakiegoś specjala przyszykuję na ten, na sto subów.
Ja też muszę coś ogarnąć. To już mam odcinki. Jeszcze Speed Gaminga jakiegoś nagram w tygodniu.
No ja miałem nagrywać jakieś speedruningi, ale zastanawiam się, czy to ma sens u mnie. W sumie to można by coś nagrać, żeby tak, żeby wypełnić tydzień.
Szczerze mówiąc, na moim kanale właśnie Speed Gamingi najgorszą ocenę mają.
No bo to najmniej, wiesz, najmniej pracy i najkrótsze odcinki, nie?
Normalnie jest pięć łapek w górę i pięć łapek w dół.
Albo ostatnio taką akcję miałem, co nie? Dzisiaj chyba rano, że ja sobie oglądam mój stary film. Ostatnio, z tydzień temu dodany. A tam gościu pod moim filmem właśnie tak pisze do mnie, że to nie jest mój film, ukradłem od kogoś i w ogóle.
To niezły film.
No to ja piszę mu, że mogę mu udowodnić projektem z Vegasa. Bo nawet mam jeszcze i ujęcia jeszcze mam.
No, go, ludzie, goście są tak przekozacy, gościu. Jak mi gościu ostatnio ten... Tak pod, pod, pod tym, pod odcinkiem, pod drugim odcinkiem z tego, z tej serii. Ogląd tak było, było sobie wszystko ok, nie? I w jedną sekundę dwie łapki w dół ogólnie tak sobie wbił gościu, nie? Przeszkadzało mu coś, to, to dał z dwóch kąt, żeby nie było za dobrze. Ale to tam. Mi nie zależy na ocenach, mi zależy na tych.
To ja ich nie ogarniam, po prostu oceniają, że ściągamy i w ogóle, a sami nic nie nagrywają.
Ale poza tym mnie nie, mnie nie interesują nawet oceny filmu, ważne, żeby, żeby była oglądalność.
No. Liczy się to, że chce nam się grać w ogóle.
No. No właśnie, no. Dobra, ja tu robotę tak skończyłem. Składam maszynę. Jeszcze sobie...
No ja jeszcze kawałek mam.
Ja jeszcze sobie wyjdę i zrobię sobie zdjęcie do ten, do miniaturki. No jeszcze do jeszcze jednej miniaturki będzie dużo miniaturek. No dużo odcinków przewidziane. No i co, odwiozę go na ten. Mam już prawie dziesięć minut odcinka, także... Chyba żeby... Tutaj jest mał, mała ta pszenica chyba jeszcze, żeby ją pryskać, nie? Się zas...
Wiesz co? Bo tutaj nic praktycznie nie... Wziąłbyś, posprzedawał te resztki zboża jeszcze.
Dobra, to powywożę to zaraz, no. Tak.
Później spokój będziemy mieć.
Tak zrobię. Nie wiem, czy właśnie jeszcze nie testowaliśmy, czy ona się mieści pod tą, pod szopę. A mieści się, a nie, co, gdzieś, gdzieś haczy. Nie wiem gdzie, nie no, za bardzo w tym.
Bo kasia, kasa się przyda.
Zaraz sobie oświetlę i zaraz zobaczę, czy się zmieści mi. Zmie- nie, nie mieści się, bo są te, właśnie, bo są... Bo są nie...
Weź ustaw taką szóstą rano iks de.
Dobra, już ci ust...
Bo już oczy bolą od tej nocy.
To już, to już ci ustawiam.
Zaraz kończę.
Masz na szóstą rano.
O, już lepiej, o.
Tak, żeby, żeby mgły nie było. O, tak jak teraz. No właśnie, a poza tym od ten... O pierwszej w nocy...
<gasps> Matko Boska.
Co?
Chodź tu, zobacz, co się stanęło.
No już jadę. Już nie chce mi się iść, jadę tam do ciebie zaraz. Zasypę nawet coś na przyczepę, żeby na pusto nie jechać, już tam jadę zobaczyć. Jak duże wydatki?
Znaczy wydatki zero.
A, no to, to, no to nic się nie stało.
<gasps> Jeszcze gorzej.
Już tam jadę, dobra, jadę zobacz.
Matko boska.
Jadę zobaczyć, już czekam. Co, to, co ten odświrował?
Ja nic.
Ta, nic. Oczywiście, że nic.
Ale jedziesz. Zoba, ja tu sieję, a tu rośnie.
O, to niedobrze. A ja też myślałem, że coś strasznego. To, to, to jeszcze idzie przełknąć. Tutaj przejadę wzdłuż ogrodzenia może. Nie chce mi się tam z powrotem na dół jechać. Tu przejadę.
Oj, nieładnie przez pola.
Nie przez pole, nie wjechałem, zajechałem go, go, tylko kawałek na granicę. Nie wjechałem mu na pole. Bo nie ma się co boczyć.
O Jezu, ile jeszcze tego siania.
Spokojnie. Nie dmuchaj w ten mikrofon.
Jaki w ogóle mikrofon masz?
Ja Samsung, Samson Go Mic.
Ja właśnie sobie jakiś lepszy muszę kupić.
A tę piątką to się fajnie cofa normalnie. Przyczepa się nie krzywi, elegancko.
Weź próbuj, wiesz, przejechać dookoła, tak jak ja.
No to w sumie mogę. Dobra, jeszcze z jeden transporcik sobie przejadę i będziemy kończyć odcinek. Bo już mam trzynaście minut. Prawie czternaście w zasadzie. Pszenica już do zera wywieziona, teraz jęczmień zasypę i jęczmień wywiozę. Trzeba wyczyścić sezony, znaczy te, no, biny przed sezonem.
No, dokładnie.
Nie ma co, żeby nam się mieszało stare z nowym. No, ściernia tutaj ogólnie jeździliśmy agregatem, ale była kropiona, także morznikiem pokropiona, także nie powinno być problemów coś, że będzie prześwitywać.
Ale kejsik się ubrudził.
Właśnie, jeszcze musimy pomyśleć coś, żeby jakiego, jakiego karczera kupić.
No.
Ale najpierw przede wszystkim to musimy kupić tura do case'a. To jest ważne.
No dokładnie.
Ty tutaj to powiem ci tak szczerze, to tak na styk się przechodzi. Przejdzie się, ale to tak na styk.
Ej, są u nas w ogóle zwierzęta?
Nie, no nie ma nic. Przecież myśmy gospodarkę pustą zastali.
A no tak. Na nowej, na nowej serii będzie.
Ej, tutaj, tutaj, tutaj się średnio idzie zmieścić, tak ci powiem osobiście.
Opr- ja tam jadę na luzie.
Ja mam problem tylko z tym pachołkiem, ale tak to... Ale dobra, przeszedłem luzik. Przechodzę. Spokojnie.
Jeszcze trzy przejazdy mi zostały.
No to już dokończysz pod tym. I jadę tam pod ciebie, to się pożegnamy. Bo ten, ja już mam piętnaście minut ponad, więc wystarczy.
O panie. Kurde, człowieku.
No gościu, mieliśmy się pożegnać. Jak, jak ty wariujesz?
Już, tylko przejadę.
Ja zadeptam po, po sianem, ale to już nic. To już trudno. Także to w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zapraszam was do Damiana na kanał, do którego będzie link w opisie. I do subskrybowania i łapkowania filmów. Także to by było na tyle. Piona. Damian, pożegnaj się, będzie gościu.
Nara.
No, no, no więc na razie.
Na razie.